Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który jak zawsze zaczynamy od omówienia nastrojów, a te na początku tygodnia pogarszają się. Pogarszają się po informacjach z Chin o dwóch zgonach spowodowanych koronawirusem w dniu wczorajszym. To spowodowało zaraz zamknięcie praktycznie blisko trzynastomilionowego regionu. O ile w ubiegłym tygodniu pojawiały się informacje, że politycy państwa środka będą stopniowo odchodzić od polityki zero COVID, no to jednak to ostatnie wydarzenie wskazuje na to, że niewiele będzie się zmieniać, a ryzyko pojawienia się kolejnych zachorowań, kolejnych zgonów będzie generowało presję na gospodarkę, bowiem przestoje jak najbardziej są możliwe. Widać, że tamtejsi decydenci będą bardzo restrykcyjnie podchodzić do pojawienia się nowych przypadków zgonów i zamknięcie gospodarki jak najbardziej będzie minimalizować ryzyko takiego scenariusza. Zatem perspektywy wzrostu chińskiej gospodarki ulegają pogorszeniu. To ciąży notowaniem ryzykownych aktywów na całym świecie. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, no to dolar z tego tytułu zyskuje na wartości, a para euro U S D spada poniżej jeden zero trzy. Też mocno tracą notowania ropy naftowej. To oczywiście przez pogorszenie perspektyw wzrostu chińskiej gospodarki i spadek popytu. Patrząc jednak na sytuację na rynku akcyjnym na przestrzeni ostatnich dni, cały czas poruszamy się de facto w trendzie bocznym. Notowania kontraktu terminowego na S and P pięćset cały czas poniżej czterech tysięcy punktów. Sesje wzrostowe trochę przeplatają się ze spadkowymi i poruszamy się w okolicy dobrze znanych poziomów. Powyżej czternastu tysięcy punktów cały czas są notowania niemieckiego DAX-a, no, które z technicznego punktu widzenia no, mają dro- otwartą drogę do wędrówki w kierunku no, kluczowej strefy oporu poniżej piętnastu tysięcy punktów. Pytanie, co się będzie działo w kontekście polityki monetarnej i oczekiwań związanych z dalszym zacieśnianiem. Jeśli chodzi o ten tydzień, no to w środę poznamy protokół z ostatniego posiedzenia Fedu, który będzie przybliżał nam kolejne decyzje amerykańskich bankierów centralnych. Tutaj pojawiają się głosy, że jak najbardziej ostatni spadek inflacji powinien być argumentem za spowolnieniem tempa podwyżek stóp. Bostic z Fed powiedział, że jak najbardziej on by się opowiedział w grudniu za taką decyzją.
A skala jeszcze podwyżek stóp procentowych powinna sięgać około jeden punkt bazowy, tylko po to, żeby umożliwić amery-, amerykańskiej gospodarce tak zwane miękkie lądowanie. Pojawiają się także głosy, które wskazują na to, że trzeba walczyć cały czas z inflacją. Collins, szefowa oddziału z Boston, jest zdania, że no nie można wykluczać podwyżki stóp o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych jeszcze w grudniu. Zatem te zdania są podzielone i ten środowy dokument może coś więcej rzucić, jeśli chodzi o perspektywę amerykańskiej gospodarki. W środę także poznamy wstępne odczyty P M I obrazujące poziom aktywności gospodarczej w mijającym miesiącu. One powinny no tutaj rzucić nieco więcej światła na, na temat tego, jak wygląda koniunktura w ostatnim czwartym kwartale. Jesteśmy dokładnie na półmetku, no i te dane powinny już odzwierciedlać faktyczny przebieg aktywności gospodarczej. Jeśli nie będziemy świadkami jakiegoś silniejszego spowolnienia, słabszych od oczekiwań danych, jak najbardziej powinien być to dość dobry, dość dobra informacja dla rynków, choć jeśli mówimy o Stanach Zjednoczonych, to pamiętajmy, że tam im gorsze dane, tym lepiej dla rynków, bo będzie to wskazywało, że polityka monetarna powinna być bardziej sprzyjająca wzrostowi, a nie tylko taka, która ma na celu zbicie inflacji. Jeśli chodzi o sytuację w gronie G dziesięć, to oczywiście perspektywa spowolnienia chińskiej gospodarki mocno ciąży dolarowi australijskiego, dolarowi australijskiemu. Jeśli chodzi o złoto, to podąża na południe wraz z eurodolarem i dobija już w tym momencie do poziomu tysiąca siedmiuset czterdziestu dolarów. Jeśli chodzi o złotego, to oczywiście drożejąca amerykańska waluta, wzrost awersji do ryzyka to nie jest dobre środowisko dla krajowej waluty. Euro P L N ponownie powyżej czterech złotych siedemdziesięciu groszy. Za dolara musimy płacić cztery złote sześćdziesiąt groszy. Zatem złoty zaczyna tydzień pod presją. To wszystko, co teraz dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zachęcam do śledzenia newsa. Tam na bieżąco piszemy na temat tego, co dzieje się na rynkach finansowych i jest istotne z punktu widzenia inwestycji. Ja bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.